W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pokój z wami.
Pan Jezus mówi, że jeżeli będziemy Jego słuchać, będziemy żyć w prawdzie, a prawda nas wyzwoli. Przychodzimy już pod koniec Wielkiego Postu w zasadzie, aby iść za Chrystusem, odkrywać prawdę, abyśmy żyli w prawdzie. Bardzo serdecznie witam księdza biskupa Janusza, który przybył do naszej parafii, by modlić się z nami podczas tak zwanych kościołów stacyjnych. Wypraszać dla nas, dla naszej parafii łaskę życia w prawdzie, byśmy szli za Jezusem Chrystusem. Dziękuję za przybycie i proszę o przewodniczenie naszej modlitwie.
Papież Franciszek, komentując tą dzisiejszą Ewangelię, powiedział tak. Jednym ze słów powtarzanych często w tym okresie jest wolność, bycie wolnymi. A Jezus przez swoje dzieło zbawienia przywrócił nam wolność, wolność synowską. W języku codziennym często myślimy, że być wolnym znaczy robić to, co chcę i ile razy chcę. Lecz znaczy też stać się niewolnikiem, bo jeśli to, czego chcę, jest rzeczą, która gnębi moje serce, jestem niewolnikiem, a nie człowiekiem wolnym. Kochani, współczesna cywilizacja niestety to cywilizacja zniewolenia. Wolność wprawdzie jest niezwykle ceniona, ale jest to wolność zniewolona często ideologią, stylem życia czy modą. I zgodzicie się ze mną, że te obecne czasy, jakie dożyliśmy, to czasy, które zatrważają, bo w imię wolności depcze się wszystko to, co święte. Depcze się miłość, depcze się, depcze się wiarę, w imię wolności depcze się rodzinę. W Wielkim Poście pytanie o swoją własną wolność jest pytaniem o chęć zmiany siebie. Bo przecież o tym dzisiejsza Ewangelia. A zatem czym ta wolność ma być?
Wydaje się, że wśród wielu cech wolności można na te dzisiejsze czasy wziąć trzy. Pamiętamy, Jezus do swoich uczniów mówił: pójdź za mną. Niejako deklarował, jeśli pójdziesz za mną, będziesz miał pomysł na siebie, a zatem będziesz wolny od różnego rodzaju błędów, bo idziesz za mną. Moi drodzy, może warto byłoby na koniec tego Wielkiego Postu zastanowić się, co jest moim zniewoleniem. To może być jakaś emocja typu złość. To może być postawa kłamstwa, bo się przez lata nie chcę przyznać do pewnego błędu. Tym zniewoleniem może być jakiś nałóg, który mnie drąży od wielu lat. Tym zniewoleniem są jakieś stereotypy, którymi się kieruję w życiu. Wolność, kochani, to jest oddanie Bogu swoich porażek, swoich nałogów. I powiedzenie: Panie, nie radzę sobie z pewnymi rzeczami, ale Tobie to oddaję. Nie radzę sobie ze zniewoleniem moich najbliższych. Ileż ja spotkałem w swoim życiu matek czy ojców zapłakanych, bo chcieli dobrze, wychowywali swoje dzieci w tak pięknym stylu, a oni teraz nie chodzą do kościoła, a oni piją, a mają trzecie małżeństwo, a się nie odzywają do siostry czy brata. Moi drodzy, omodlanie własnej nieporadności, która zniewala, to jest właśnie oddanie się Bogu. Na tym polega wolność. Systematyczna praca nad sobą. Spowiedź, która ma wymiar oczyszczający, ale też naprawiający. Co jest zatem moim zniewoleniem? I może warto to oddać dzisiaj właśnie na, w tym kościele stacyjnym. I powiedzenie: Panie, tyle lat walczyłem, walczyłam i różnie wychodziło mi, ale dzisiaj Ci to oddaję. W imię wolności. Wspomniany papież Franciszek mówił: wolność człowieka rodzi się wówczas, gdy pozwala, aby prawdziwy Bóg był jedynym Panem. To pozwala nam zaakceptować naszą kruchość i wyrzucić bożków z naszych serc.
Moi drodzy, my jesteśmy coraz bardziej zniewoleni różnego rodzaju newsami, modami. Wiemy doskonale, że nie jest to łatwy czas też dla Kościoła, gdzie ten Kościół próbuje się oczyścić, ale też jest rzucany na kolana. Nie dajmy się zniewolić uogólnieniom i nie dajmy się wypchnąć z Kościoła. Ale moi drodzy, bardzo często wol, zniewolenie jest związane z brakiem czasu. Kiedy chcemy być naprawdę wolni, musimy się zdystansować do czasu. Jezus miał przecież czas dla każdego. A my? Ktoś powie, ja jestem już starszą osobą, to już może nie muszę się tak dystansować do czasu. Na pewno. Ilu ja na rekolekcjach spotkałem starszych osób, które mi mówiły, proszę księdza, co mnie jeszcze w życiu czeka? Każdy dzień taki sam. Ja się tylko zastanawiam nad tym, czy się obudzę następnego dnia. Człowiek jest skazany na starość? Człowiek jest skazany na czas, w którym właśnie żyje? Nie. Dlatego trzeba zdystansować się do czasu. I to jest wtedy wolność. Trzeba uszczelnić ten czas. Za dużo go marnujemy. I młodzi, i starsi. Zamiast myśleć w mieszkaniu o tym, jaki jestem biedny czy biedna, może nieraz trzeba iść do sąsiadki, nieraz może trzeba iść do kogoś, kto jest bardziej niedołężny. To mówię do starszych. A młodsi, jak się nie ma nieraz czasu na to, żeby usiąść i porozmawiać. Już nawet w niedzielę nie jemy razem obiadów. Zdystansowanie do czasu to jest również zadbanie o odpoczynek. A taki statystyczny Polak nie potrafi odpoczywać, bo albo śpi, albo je, albo się kłóci. Wspomniany papież Franciszek mówił, człowiek wolny nie boi się czasu. Daje działać Bogu i właśnie tworzy warunki, by Bóg mógł działać w czasie. Człowiek wolny jest cierpliwy. To pozwala nam zaakceptować naszą kruchość i wyrzucić bożków z naszych serc. Pomyślmy na całe swoje życie. Czy jest coś, co powinniśmy jeszcze zrobić przed śmiercią, przed Wielkanocą? I musimy na to mieć czas, bo możemy nie zdążyć. Może trzeba powiedzieć przepraszam, przebaczam, dziękuję, albo daj mi szansę.
Jest jeszcze jedna ważna cecha wolności, o której dzisiaj mówimy. Jezus, mówiąc, prawda was wyzwoli, zachęcał do walki o wolność. A zatem w tej wolności musi być jakieś wyzwanie. Musi być jakiś pomysł na to, żeby być piękniejszym wewnętrznie. Żeby się nie dać tej kulturze, jak mówił Jan Paweł drugi, śmierci. Kiedy zabijamy siebie nawzajem słowem, nie potrzeba trzeciej wojny światowej. Wystarczy, że ta wojna jest w moim domu, kiedy się nie potrafię spokojnie do kogoś odezwać, kiedy mu wypominam różne czyjej rzeczy sprzed wielu lat. To jest prawdziwy kataklizm. Kiedy mieszka się w dużej rodzinie, w mieszkaniu, w domu, a nie ma się do kogo odezwać. Bo zgodzicie się, moi drodzy, że jedną z najgorszych emocji, uczuć jest samotność. A jak się jest samotnym w małżeństwie, jak się jest samotnym w rodzinie, jak się jest samotnym w kapłaństwie. Papież Franciszek powiedział, wolność przeżywana nigdy nie ogranicza się do zarządzania tym, co się dzieje, ponieważ zawsze zawiera coś, co niesie dalej. Wolność nigdy nie zabija marzeń, ale buduje w życiu to, czego wielu pragnie, ale nie ma odwagi realizować. Wyjdźmy dzisiaj z tego kościoła z jakimś konkretem. Może warto coś zlikwidować w dialogu z drugą mi bliską osobą. Może warto zrezygnować z czegoś, co mnie rzeczywiście zniewala i upokarza. A może trzeba podjąć jakąś decyzję. Bo jeśli jej nie podejmę, to dalej będę zniewolony. Wielki Piątek, kochani, pokazał, że człowiek może stać się wolnym nawet wtedy, kiedy bardzo cierpi. Bo wolność kosztuje. I dlatego zachęcam nas wszystkich i siebie do tego, abyśmy się nie bali tego bólu psychicznego czy duchowego. Bo warto być wolnym, bo przecież zwycięstwo nad sobą najbardziej smakuje. Amen.